Polskie uczelnie.
Są bardzo dobrze kształcące.
Technologia zadziwia mnie.
Szybkością rozwoju.
Mój najlepszy uczeń.
Nica. Myślę, że studentki są najlepsze.
Sztuczna inteligencja w Polsce.
Jak wszędzie rozwija się stopniowo.
Polska słabość to
Mentalność.
nasza mocna strona.
Pracowitość.
Nauka czy biznes?
Nauka.
A w Diginomii profesor Jan Kozak, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, kierownik Katedry Uczenia Maszynowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, sztuczna inteligencja nas uratuje, czy nas wpędzi w jeszcze większe kłopoty?
Na ten moment sztuczna inteligencja to są po prostu narzędzia do wykonania jakiejś konkretnej czynności i te narzędzia nam pomagają coś rozwiązać, znaczy wspomagają naszą pracę, natomiast zagrożeniem nie są, chyba że są źle wykorzystane.
Bo nadzieje są ogromne. Jedni mają nadzieję, że znajdzie lekarstwo na raka, inni, że uratuje nas przed ociepleniem klimatu. Czy pan widzi potencjał do tego, żeby rzeczywiście AI rozwiązała takie problemy?
Jeżeli chodzi o nadzieję, to jest coś takiego jak wykres hossy sztucznej inteligencji. Niektórzy mówią na to wykres zawodu sztuczną inteligencją. To jest taki wykres, który ma taki duży pik, znaczy tak najpierw leci bardzo wysoko do góry, później bardzo szybko spada. To jest na samej górze, to jesteśmy w tym szczycie zachwytu sztuczną inteligencją, później bardzo spadamy i to jest ten zawód sztuczną inteligencją i później dopiero jest płaskowyż, gdzie już wiemy, jakie są możliwości, gdzie wiemy, jak to stosować. I dla mnie to nie jest żadna nowość, natomiast dla osób, które gdzieś dopiero zderzają się z jakimś tam narzędziem sztucznej inteligencji, to jest coś, bym powiedział, naturalnego. To znaczy my przeceniamy sztuczną inteligencję. To jest naturalna rzecz dla osób, które dostają, pojawił się jakiś czas temu, półtorej roku temu ChatGPT, i padały wtedy do mnie pytania wielokrotnie, czy to zastąpi nasze miejsca pracy, czy to coś zlikwiduje, czy my już za chwilkę nie będziemy mogli sami pisać jakichś tekstów albo artykułów do gazety. Natomiast minęło półtorej roku i nic z tych rzeczy się nie zdarzyło, ale pomagają zapewne. To znaczy jestem przekonany, że dziennikarze na przykład używają czata GPT do takiego wstępnego researchu. Oczywiście później weryfikują to na pewno z bardziej sensownymi źródłami, ale pewnie wspomaga to ich pracę. No bo ten taki wykres zachwytu, gdzie myśleliśmy, że to będzie świetnie, był wysoki, a później to troszeczkę spadło i się wygładziliśmy na zasadzie okej, wiemy, ile to potrafi.
To zostawmy ten zachwyt laików z boku, ale pan jako fachowiec, czym pan się najbardziej zachwyca, jeśli chodzi o AI? Jakim zastosowaniem?
Ja się nie zachwycam. <laughs> To jest może problem, ja się nie zachwycam, bo jakby mnie to nie zaskakuje. Kłopot jest taki, że już 20 lat, ponad 20 lat mam związek z sztuczną inteligencją. Wiem, jak te algorytmy działają, wiem, co jest w środku. A no okej, głębokie sieci neuronowe, wiem, co jest w środku, nie wiemy, dlaczego daje pewną odpowiedź, to jest niebezpieczeństwo. Natomiast Wiem, czego się po niej spodziewać, więc to nie jest zachwyt, to są jakby możliwości, które teraz się pojawiają i może tak byśmy mogli ten zachwyt nazwać, to znaczy możliwości obliczeniowe, które pozwalają nam wykonać coś, czego kiedyś się nie dało, plus dane, no to dalej jest duży problem, ale plus dane, które nam pozwalają coś tam wyliczyć. Natomiast samego zachwytu jako takiego nie czuję, to znaczy to, że gdzieś jest autonomiczny czy pseudoautonomiczny samochód, to mnie nie zaskakuje, bo wiem, że to jest możliwe do zrobienia, tylko musimy mieć odpowiednie dane, że algorytm, nie wiem, wygrywa w jakąś grę popularną z zawodowymi graczami i nie mówię tutaj o szachach czy go, tylko mówię o grach gdzieś tam zdalnych, no to też mnie nie zaskakuje, no bo wiem, jak to działa, wiem, że to się w końcu wyuczy. Jak my byśmy coś powtarzali miliony czy miliardy razy, to też byśmy doszli do pewnej perfekcji, no może nie perfekcji, ale do pewnej lepszej umiejętności niż inni, ale my tego nie mamy, takiej możliwości.
Gdzie my jako Polska dzisiaj jesteśmy w tym wyścigu technologicznym? Jeśli chodzi na przykład o czołówkę firm technologicznych, to oczywiście nas tam nie ma, ale też trudno się dziwić, bo są na przykład tylko dwie w ogóle firmy z Europy. Reszta to jest Ameryka i Chiny.
No okej, ale nasi ludzie w tych firmach są.
Aha.
Praktycznie do której firmy byśmy nie spojrzeli, choćby ChatGPT, no to tam Polacy są, nie? Do Google'a tam Polacy są. To nie jest tak, że my się tam nie znajdujemy. No my rzeczywiście nadrabiamy do reszty świata. Gospodarczo, finansowo już całkiem chyba jest nieźle, ale mimo wszystko jeszcze nam troszeczkę brakuje. Więc i ten biznes musi troszeczkę nadrobić, ale Polacy jako osoby się tam znajdują, więc ja uważam, że ten potencjał ludzki jest u nas całkiem mocny. Tak, no nie mamy finansów takich, żebyśmy mogli z tymi wielkimi rywalizować. No, natomiast jak popatrzymy o potencjał ludzki, no to on jest całkiem spory, także to nie jest tak źle, ani tak dobrze.
To zajmiemy się najpierw tym potencjałem ludzkim, który widać na uczelniach. Kształcimy świetnych informatyków, programistów, ale oni, tak jak pan powiedział, stają się później gwiazdami, na przykład OpenAI. Dlaczego nie zostają w Polsce?
Ja bym też powiedział informatyczki i programistki, bo uważam, że są świetne.
Słuszna uwaga.
Natomiast dlaczego nie zostają w Polsce? No, obawiam się, że finanse o tym decydują, tak mi się wydaje. Może też czują pewną możliwość rozwoju większą tam, bo tam są większe firmy, więc zawsze gdzieś tam nas ciągnie, ale to też nie jest tak, że nie wracają.
Mhm.
Jest część Polaków, którzy wracają, jest część Polaków, którzy powiedzmy chcą inwestować w Polsce. Pani zresztą też miała gości, którzy gdzieś tam są całkiem znani za granicą i współpracują powolutku z Polską, więc no, to jest troszeczkę tak, że wyjeżdżamy, natomiast myślę, że też wracamy. Znam też sporo osób, które zostały w Polsce, próbują gdzieś tam na tym naszym poletku zyskać jakieś sukcesy. Mamy całkiem sporo dziś startupów, coraz więcej startupów. No, problem z finansowaniem być może tych startupów tam jest łatwiejsze, bo tam ludzie mają Inwestorzy mają więcej pieniędzy, więc łatwiej jest im w coś zainwestować. U nas jest zapewne nieco ciężej, więc to są rzeczy, które wydaje mi się przyciągają. Czyli znowu wróciliśmy do pieniędzy, nie? I do takiego lepszego rozwoju świata, który tam był wcześniej.
Pana studenci też zamierzają wyjechać?
Jak się pytam studentki czy studenta, no to często odpowiadają, że jeszcze nie do końca wiedzą, czy to zostaną na Śląsku, bo ja pracuję na Śląsku, czy wyjadą do Warszawy, do Wrocławia, czy gdziekolwiek indziej, czy wyjadą za granicę. Nie mają jakby takiego pełnego przekonania. Ja bym powiedział, że kwestie pracy zdalnej, które niedawno się mocno uaktywniły, to też powodują pozostawanie Polaków w Polsce. Ale wydaje mi się, że Polska się rozwija, więc to też jest powód, dla którego my nie czujemy chyba takiej potrzeby ucieczki z kraju.
No i można świetnie zarabiać jako informatyk także w Polsce. Czy to widać w zainteresowaniu waszą, znaczy w ogóle informatyką, uczelniami, politechnikami? Przeżywacie boom?
No to ciężko powiedzieć, bo ten boom to trwa już od moich studiów. Teraz powiedzmy, że jest mniej osób na jedno miejsce. Rzeczywiście, jak ja rozpoczynałem studia, to było kilkanaście osób na jedno miejsce. Teraz to jest kilka, czasami kilkanaście, ale raczej kilka osób na jedno miejsce, jeżeli myślimy o informatyce. No ale mamy ten nisz, gdzie wiele kierunków się po prostu nie uruchamia.
Jak wygląda współpraca między nauką a biznesem?
Ja pracuję też w Instytucie Badawczym Łukasiewicz w EMAG, więc tam mam dużą styczność z projektami takimi B plus R, czyli badawczo-rozwojowymi. Natomiast i to jest jakby jedna ścieżka. To mi daje, czy nam daje pewne możliwości, bo też często współpracuję dzięki temu z naszą uczelnią, nam daje pewne możliwości tworzenia czegoś nowego, czegoś związanego z badaniami, a nowatorskiego często w Polsce, albo przydatnemu pewnej grupie społecznej. Ja uważam, że uczelnia powinna swoje, my powinniśmy mieć ten rozwój naukowy, powinniśmy mieć ten rozwój niekoniecznie skierowany na już teraz zysk finansowy, natomiast powinniśmy mimo wszystko ten nasz transfer wiedzy i umiejętności i doświadczenia, szczególnie związanego w tym przypadku z uczeniem maszynowym czy sztuczną inteligencją, dawać firmom, u których jest brak tego, bo no, nie ma co ukrywać, mamy brak specjalistów związanych ze sztuczną inteligencją w Polsce. No.
I czy biznes was chce? Czy biznes się do was zwraca? Czy widzicie, że oni chcą współpracować z uczelniami?
Biznes przeżywa szok, bym powiedział, bo zdarzały się takie spotkania w jednej z większych notowanej, bym powiedział, notowanej, to nawet nie tylko bym powiedział, notowanej na giełdzie spółce, gdzie oni na spotkaniu byli w szoku, że to jednak z nami można normalnie rozmawiać. Tak, słownictwo mamy podobne.
Czego się spodziewali?
Spodziewali się takiego, no nie chcę źle mówić, bo to jest cytat, takiego politechnicznego podejścia, jak oni pamiętali ze studiów i taki mocny dystans między gdzieś profesorami a zwykłymi pracownikami, a tutaj myślę, że się całkiem fajnie dogadaliśmy. Ja uważam, że powinna być współpraca pomiędzy uczelniami i biznesem i uważam, że ona jest możliwa, jest dobra, ale też nie powinniśmy przesadzać, to znaczy nie powinniśmy komercjalizować uczelni i to jest moim zdaniem coś jakby zupełnie błędna strona. Nie powinniśmy patrzeć tak, że uczelnia ma mieć tylko i wyłącznie projekty B plus R albo tylko i wyłącznie projekty komercyjne, a odchodzić od tych projektów związanymi z podstawami nauki, jakichś tam NCN-owymi i cięciem finansów, gdzie już teraz praktycznie nie ma niemalże pieniędzy, sensownych pieniędzy na takie projekty. I to jest złe, bo my wtedy nie rozwijamy też tej drugiej ścieżki. Tej drugiej ścieżki, która w przyszłości być może pozwoli nam to zastosować. No bo przecież algorytmy sztucznej inteligencji, o których teraz rozmawiamy, to są lata nawet 50., ale już 60., 70., 80. ubiegłego wieku. Ja pamiętam, jak ja się zaczynałem zajmować sztuczną inteligencją, uczeniem maszynowym jeszcze już później, wtedy się systemy uczące mówiło, teraz się mówi tak i tak. To też często jak miałem jakąś prezentację, musiałem przekonywać, tak, być może to się uda zastosować w banku, albo gdzieś tam, albo gdzieś tam. I trzeba było przekonywać te osoby, że być może to gdzieś się uda zastosować, to dzisiaj nie musimy. A to są cały czas te same metody. A no tylko mamy te moce obliczeniowe, które nam na to pozwalają. No i gdyby te 50, 60, a już więcej, nie? Już 70 lat temu ktoś tego nie wymyślił, no to nie byłoby rozwoju. I nie możemy mówić, że to tylko osoby z zagranicy, bo jednak wielcy Polacy też gdzieś tam cały czas się pojawiali.
I co wynika z tej współpracy uczelni z firmami? Pokazywaliście awatara dla osób głuchych.
Powiem o awatarze, natomiast wspomnę o tej współpracy między uczelnią a firmą. To jest obopólna korzyść, bo to też jest warte podkreślenia. Znaczy, ja nie ukrywam, wielu z moich pracowników pracuje w firmach, bo ciężko jest teraz jakby przekonać kogoś do skupienia się tylko na pracy na uczelni, tak jak na przykład ja,
Dlaczego?
bo finanse na to nie pozwalają.
A jaka jest różnica w finansach?
Między magistrem na uczelni a magistrem w firmie, no to myślę, że to będzie jakaś 5-6-krotność.
Czyli na uczelni to jest ile? Ile można zarobić taki informatyk, który zaczyna na uczelni zostaje, ile zarabia? A ile mógłby dostać w firmie?
A my mieć podwyżki, tak obiecują, nie wiem czy będą, ale teraz to jest, jeżeli się nie mylę, 4600 brutto.
Czyli na rękę?
No to są na szczęście podwyższone koszty uzyskania przychodu, ale gdzieś no, poniżej 4.
Okej. A taki informatyk, który idzie na rynek, ile może dostać? Ile zarabiają pana studenci średnio?
Nie wiem jak średnio, ale tacy, którzy mówią, że 12, to nie jest rzadkość. To ich przekonać można jedynie ambicją, ich przekonać można jedynie tym, że też spełnią pewną rolę dla społeczeństwa i siebie sami rozwiną, bo przecież robienie doktoratu jest naprawdę bardzo rozwojowe.
Co wynika z tego? Co wynika z tej współpracy? Jakie na przykład rzeczy, którymi już możecie się pochwalić?
O właśnie. Okej. Jedna rzecz, współpraca. My się uczymy, jak się pracuje w firmie i dzięki temu lepiej uczymy studentów. Mówię o osobach, które nie pracują w firmach, a firmy, już wspomniałem, uczą się tego, jak to działa, a nie tylko uruchomienie i nie wiemy, co się w środku kryje. To wspomniałem o tym projekcie z tą firmą i to jest projekt bardzo fajny, moim zdaniem, wspierający społeczeństwo, bo A my możemy narzekać na bukmacherów. Ja nie mówię, że niesłusznie, ani słusznie, nie wiem, ja po prostu mówię. Możemy narzekać na bukmacherów, bo gdzieś uzależnienia i tak dalej, i tak dalej, ale nie możemy powiedzieć, że oni nie starają się temu przeciwdziałać. I my na przykład mieliśmy taki projekt, gdzie próbowaliśmy przewidywać, kto potencjalnie staje się uzależniony. Bo firma bukmacherska chciała szybko działać, przeciwdziałać temu uzależnieniu, to znaczy mają pewne swoje możliwości, które wykorzystują. I to jest bardzo fajny, wpływający na społeczeństwo, moim zdaniem, projekt i takie zrozumienie problemu przez firmę, no i zastosowanie naszych umiejętności do tego, żeby ten problem jakoś przynajmniej częściowo rozwiązać.
Czyli algorytmy wykrywały mechanizm uzależnienia i tych, którzy są najbardziej podatni.
Tak, to znaczy ci, którzy wpadają w uzależnienie.
I ten projekt wszedł w życie, czy na razie został gdzieś tam w fazie projektowej?
A firma, nie, my to zrobiliśmy, przetestowaliśmy, pokazaliśmy wyniki, zrobiliśmy taki prototyp, który mógł być wdrożony, natomiast firma sobie to już przeimplementowała na swoje pewne wewnętrzne standardy, które musieli mieć i wedle mojej wiedzy to jest wdrożone. Wspomniała Pani o awatarze. No, świetny projekt moim zdaniem, no, który wymaga jeszcze cały czas poprawy. Ja bym to mocno podkreślił, bo mówiliśmy dzisiaj o danych i powiedziałem, że z tymi danymi tak ciężkawo bywa. No i tutaj tych danych jest zdecydowanie za mało. Uważam, że powinniśmy móc w ogóle stworzyć cały wielki taki zestaw danych, na których nie tylko my, ale na których wszyscy inni naukowcy albo i firmy w Polsce mogłyby korzystać. Już powiem, co mam na myśli o tych danych, to znaczy migający awatar, miga tekst pisany, miga w języku PJM, czyli polskim języku migowym, ponieważ osoby głuche, Polacy, niekoniecznie umieją język polski, bo ich pierwszym językiem, dla tych, które urodziły się głuche, pierwszym językiem dla tych osób jest język migowy. No i teraz wyobraźmy sobie, że żyjemy w naszym kraju i nie znamy języka, który tutaj jest. Nie? Jakie to jest ograniczenie dla tych ludzi? To jest tragiczne ograniczenie. To awatar ten, o którym teraz wspominamy, będzie stosowany do tłumaczenia takich stron związanych z sprawami urzędowymi, czyli taki, on jest powiedzmy wypowiedzi i zrozumienia i kontekstu, więc to było możliwe do zrobienia, gdybyśmy to chcieli zrobić pełne, że to tłumaczy dowolny tekst, że bierzemy sobie książkę i to nam miga tą książkę, no to jednak tych danych byśmy potrzebowali bardzo dużo. To jest przygotowana wtyczka i ona w zasadzie już jest udostępniona do ministerstwa i to jest kwestia wdrożenia ewentualnie przez ministerstwo. Wtyczka do przeglądarki, która na stronach urzędowych po prostu, jeżeli zaznaczymy tekst, to jak sobie klikamy i damy przetłumacz na jakiś tam język, jakąś tam aplikacją, którą mamy, to tutaj podobnie będzie Zamigaj w polskim języku migowym, no i tam pojawia się okienko obok i ten awatar miga. Na filmikach gdzieś tam widać, jak to mniej więcej wygląda. Największym problemem w tym projekcie były dane.
Gdzie tu jest słaby punkt, jeśli chodzi o Polskę? Mamy dane, komputery, algorytmy, czyli ludzie.
Na pewno ludzie nie są słabym punktem. Uważam, że okej, brakuje nam kadry, natomiast to brakuje na całym świecie. Jesteśmy w stanie też gdzieś tam szkolić się w tym zakresie. No, boję się, co będzie w przyszłości, bo boję się, że odpływ nowych pracowników na uczelni spowoduje to, że jak ja już się skończę i kilka osób w moim wieku, no to nie wiem, czy ktoś zostanie na tej uczelni. To jest takie obawy, naprawdę moje duże obawy są takie o przyszłość moich dzieci, ale już na pewno młodszych osób niż moje dzieci, osób, które się dzisiaj rodzą. To ja się bardzo boję, co będzie w tym zakresie.
Czyli boi się pan takiego drenażu mózgów, tak? Jeszcze kolejnego.
Boję się, że nie będzie miał kto ich uczyć. Już teraz dotykamy tego, że w wielu szkołach informatyka jest zbędna, no bo poziom tej informatyki jest taki, że moglibyśmy ją zlikwidować. No ja mam takie doświadczenie, to znaczy i wielokrotnie się spotykam, no bo nie ma kto pracować w szkole, kto by tą informatykę dobrze umiał. No bo który informatyk pójdzie do szkoły, gdzie zarabia się jeszcze mniej niż na uczelni, nie? Więc to... No. No i na uczelni boję się, że w przyszłości będzie tak samo. Przynajmniej w tych kierunkach technicznych, w tych kierunkach ścisłych. Taki drenaż jest dosyć mocno już robiony. Zresztą przed chwilką rozmawialiśmy, mówiąc o tych pracownikach, o ich odpływie. Więc ten drenaż jest tragiczny i w przyszłości może być problemem. Dzisiaj nie jest. Dzisiaj ludzi uważam, że mamy. Moce obliczeniowe? No na pewno. To znaczy plus jest taki, że możemy je kupić zawsze. Wcale nie musimy mieć swoich serwerów, możemy kupić na razie. Ale dane w moim odczuciu to jest duży problem, nie tylko polski, ale światowy. Bo dane są często błędne. Czyli są niezbalansowane albo błędnie zebrane. Ja pokazałem dane, przykład tych danych związanych z tymi osobami, z tym tłumaczeniem języka, bo tych danych po prostu nie ma i trzeba je stworzyć. I to nie jest tak szybko je stworzyć. Ale mamy też dane, które już są, ale niekoniecznie są sensowne, z tego względu, że być może są tendencyjne. A być może, zresztą cały czas się z tymi, i to nie my tylko Polacy, ale na świecie zderzamy z sytuacją, że jakiś algorytm przewiduje, że dana osoba będzie przestępcą, no bo tendencyjne dane było, na których się uczyło, bo na przykład tych osób w ogóle w tym zestawie danych nie było. Uważam, że kobiety są taką grupą osób w Polsce, bo za granicą pewnie my byśmy musieli też jakieś etniczne kwestie wprowadzić, są taką grupą osób, powiedziałbym, poszkodowanych ze względu na dane, bo korzystamy na danych, które mamy, a te dane były na przykład zbierane 20 lat temu, a 20 lat temu no nie było danych, które by reprezentowały kobiety w niektórych aspektach, nie? A 50 lat temu to już zupełnie, a 100 lat temu to w ogóle. I stąd też problemy przecież pierwsze algorytmy, które wykrywały głos, nie wykrywały głosu kobiety, bo się uczyły na głosach mężczyzn. No. I ja bym powiedział, że dane są kłopotem, tak żeby te dane dobrze stworzyć, dobrze przygotować.
Jasne. A czy widzi pan w tym też zadanie dla tego zespołu do spraw rozwoju AI, który powstał w Polsce przy Ministerstwie Cyfryzacji? Czy pana zdaniem w ogóle taki zespół jest potrzebny, czy taka grupa mędrców, czy panu to bardziej wygląda na taki zabieg PR-owy?
Uważam, że tego typu pomysł nie jest najgorszy, ale rozwiązanie tego pomysłu obecne jest bardzo złe.
A tu jest zarzut, że jest tylko biznes.
No tak, uważam, że to jest bardzo dobry zarzut, że jest tylko biznes. Znaczy uważam, że powinien tam być biznes, ale powinny tam też być osoby z różnych ośrodków akademickich i z różnych elementów biznesu, nie tylko z jednej firmy.
Mhm.
Znaczy, nie mówię, że tam są tylko z jednej, ale uważam, że powinny być. Ale powinni też być socjologowie i powinni też być prawnicy. No bo ta etyka w tej sztucznej inteligencji jest obecnie bardzo ważna i zasadna. Uważam, że dobrze, że się nią zajmujemy. Jako informatyk mogę powiedzieć, że ostatnio <laughs> chyba więcej prawników w tej informatyce, przepraszam, w tej sztucznej inteligencji niż specjalistów z informatyki. Ale wcale nie uważam, że to źle, no bo to jest coś, co nam zostało. Znaczy no, pewien ogon pozostał z tym, że wcześniej tych prawników nie było. Dlatego uważam, że teraz powinni się martwić już przyszłościowo nawet o to, więc uważam, że i ci prawnicy, i ci socjologowie powinniśmy taką naprawdę dobrą grupę reprezentatywną z różnych ośrodków stworzyć po to, żeby konsensus pewien się pojawił.
Co będzie kluczowe w tym, żeby rzeczywiście takie są oczekiwania, że dzięki sztucznej inteligencji Polska może znaleźć się w ciągu tam kilkudziesięciu lat w czołówce najbogatszych krajów świata?
Okej, uważam, że to nie zespół, uważam, że to nie biznes, no i nie uczelnie, bo mamy za mało jakby z tym możliwości. Obawiam się, <laughs> celowo mówię obawiam się, że tutaj najwięcej do czynienia musiałby mieć mimo wszystko nasz rząd, no bo to tak jak z budowaniem wielkich inwestycji w Polsce, mamy ostatnio też szerokie dyskusje na ten temat, no bez tych kwestii pieniędzy mimo wszystko publicznych nie jesteśmy w tego stanie zrobić. Tak samo tutaj. No jeżeli nie damy jakichś możliwości, tak jak już rozmawialiśmy, pozostania tym specjalistom w Polsce, jeżeli nie będziemy mieli tych centrów obliczeniowych, będziemy musieli korzystać z innych, a być może one będą przerwane w pewnym momencie, bo oni będą potrzebowali dla siebie mocy i my wtedy zostaniemy z tyłu.
Albo będziemy korzystać z jakichś centrów, które będą później niecnie te dane wykorzystywały. To zawsze jest jakiś kłopot. Możemy to robić, ale lepiej byłoby to mieć u siebie. No biznes tego nie zbuduje mimo wszystko. To musiały być centra rządowe, obliczeniowe, rządowe, państwowe, może nie rządowe, ale państwowe, z jakimś tam równym dostępem. Tak jak ja wspomniałem o tych danych, ja powiedziałem, że powinniśmy je zebrać, powinien to być jakiś... I to znowuż żadna firma nie zapłaci, bo tych osób głuchych mamy, nie wiem, 300 tysięcy w Polsce. No, to której firmie się to opłaca? To musi zrobić rząd. No i dlatego powiedziałem, że to są moje obawy, <laughs> tak? Bo gdyby to leżało po stronie uczelni, to ja bym miał jakąś władzę minimalną może, ale miałbym jakiś głos. Gdyby to leżało w biznesie, to być może te kwestie finansowe by się znalazły, ale obawiam się, że biznes u nas w Polsce jest za mały, żeby móc tą stronę rozwijać.
Czyli marzy się panu taki wielki plan publiczny rozwoju AI w Polsce, oparty na, rozumiem, dużych pieniądzach.
Ale właśnie nie tylko pieniądzach, ale sensownym rozwiązaniu, nie? Bo wydać pieniądze jest łatwo. No, ale wydawajmy te pieniądze tak, jakbyśmy je wydawali w domu. Swoje, własne.
Bardzo dziękuję. Profesor Jan Kozak, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, był gościem Diginomii.
Bardzo dziękuję.